Kiedy imię mojej matki wyświetliło się na ekranie telefonu, prawie upuściłam go z szoku. Jej telefony były równie rzadkie jak zaćmienia słońca. Dokładnie 2 razy w ciągu ostatnich 5 lat. Raz, żeby poinformować mnie o śmierci ciotki Marii i raz, żeby mimochodem wspomnieć, że moja siostra wychodzi za mąż. Oczywiście na ślub nie zostałam zaproszona. Halo? Odebrałam ostrożnie Ewa. Jej głos miał ten sam płaski ton, który pamiętałam. Twoja siostra Weronika i jej mąż przyjeżdżają w ten weekend. Chcą się z tobą zobaczyć. Przyjdź na kolację w piątek o 6:00. Potem się rozłączyła. Wpatrywałam się w telefon. 30 lat na karku, a wciąż czułam się jak niechciane dziecko. Mogłam odmówić. Prawdopodobnie powinnam była. Ale jakaś część mnie, ta, która wciąż łaknęła ich aprobaty, zgodziła się pójść. Piątek nadszedł szybciej, niż bym chciała. Wezwałam taksówkę, nie chcąc zawracać sobie głowy parkowaniem i wkrótce znalazłam się przed skromnym domem moich rodziców na przedmieściach. Tym samym domu, w którym dorastałam, czując się niewidzialna obok mojej złotej siostry. Wygładziłam prostą czarną sukienkę, profesjonalną, ale nie rzucającą się w oczy i zapukałam do drzwi. Żadnej odpowiedzi. Nacisnęłam klamkę i okazało się, że drzwi są otwarte, więc weszłam do środka. Z jadalni dobiegał dźwięk śmiechu i rozmów. Nie tylko moi rodzice i siostra, jak obiecano, ale coś, co brzmiało jak pełne spotkanie rodzinne. Świetnie. Więcej świadków mojego statusu wiecznego rozczarowania. Stanęłam w progu jadalni, obserwując scenę. Moja matka i ojciec na przeciwległych końcach stołu, Weronika i jej mąż pośrodku jednej strony, jak para królewska, a różne ciotki, wujkowie i kuzyni wypełniali każde inne dostępne krzesło. Uwaga wszystkich skupiona była na mojej siostrze. Drugi lokal powinien być otwarty do lata, mówiła Weronika, gestykulując dramatycznie. Biznes Bartka po prostu eksploduje, prawda, kochanie? Bartek, jej mąż, skinął głową z zadowoleniem. Prowadził warsztat samochodowy, co wiedziałam tylko dlatego, że kuzynka Ania od czasu do czasu wysyłała mi SMS-y z rodzinnymi plotkami. A Kuba już mówi pełnymi zdaniami, kontynuowała Weronika, odnosząc się do swojego dwuletniego syna. Pediatra mówi, że wyprzedza rówieśników. Moja matka promieniała dumą. Tata aprobująco kiwał głową. Zebrani krewni wydawali odpowiednie odgłosy podziwu. Nikt mnie jeszcze nie zauważył. Stałam niezręcznie w drzwiach, szukając wzrokiem pustego miejsca i nie znajdując żadnego. Typowe. Nawet nie spodziewano się, że zostanę. Wtedy wzrok Weroniki padł na mnie, a jej uśmiech się zmienił. Wciąż tam był, ale jakiś inny, ostrzejszy. No proszę, kto w końcu raczył do nas dołączyć, ogłosiła głośno, przyciągając uwagę wszystkich. Wejdź, Ewa, chodź, usiądź choć raz z ludźmi sukcesu.
Zachichotałam pod nosem, ale milczałam. Ciotka Lidia przesunęła swoje krzesło, tworząc skrawek miejsca w rogu stołu. Wcisnęłam się, balansując na krawędzi siedzenia. Jak mówiłam, kontynuowała Weronika. Otwieramy drugi lokal właśnie tutaj w mieście. Bartek będzie dojeżdżał między oboma warsztatami, dopóki nie znajdzie menedżera, któremu ufa. Moi rodzice entuzjastycznie kiwali głowami. Twój ojciec i ja jesteśmy tacy dumni, powiedziała mama, sięgając, by poklepać dłoń Weroniki. Tak dobrze sobie poradziłaś. Weronika przez chwilę pławiała się w aprobacie, po czym nagle zwróciła na mnie uwagę. Więc Ewa, powiedziała głosem ociekającym fałszywą słodyczą. Nadal pracujesz jako kelnerka w tamtej restauracji? Stół ucichł. Wszystkie oczy zwróciły się na mnie. To prawda, że zaczęłam pracować jako kelnerka zaraz po liceum. Moi rodzice odmówili pomocy w opłaceniu czesnego za studia, mówiąc, że oszczędzają na edukację Weroniki. Musiałam znaleźć własną drogę. Tak, odpowiedziałam prosto. Wciąż w tej samej restauracji. Nie rozwodziłam się nad tym. Nie wspomniałam o moim faktycznym stanowisku. Niech zakładają, co chcą. Weronika roześmiała się dźwiękiem przypominającym tłuczone szkło. Boże, zawsze byłaś taką przegraną, Ewa. 30 lat i wciąż nosisz talerze za napiwki. Krewni zachichotali. Moi rodzice wymienili porozumiewawcze spojrzenia i zgodnie skinęli głowami. Powinnam była poczuć się zraniona, ale zamiast tego uśmiechnęłam się tylko do siebie. Gdyby tylko wiedzieli. Właściwie, ogłosiła Weronika, klaszcząc w dłonie, by przyciągnąć uwagę wszystkich. Zebrałam was tu wszystkich nie bez powodu. W przyszłą sobotę Bartek i ja chcemy zafundować wszystkim kolację w najlepszej restauracji w mieście, aby uczcić jego sukces. Będzie niesamowicie. Podekscytowane szepty przetoczyły się po stole. Wszyscy wyglądali na zachwyconych, dopóki Weronika znów nie zwróciła się do mnie. Oprócz ciebie, Ewa, ciebie nie zapraszam. Jej uśmiech był słodką trucizną. Jesteś zbyt biedna, by brać udział w rodzinnej uroczystości w takim miejscu. Nie pasowałabyś. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, wtrąciła się moja matka. Chyba że pracujesz tam jako kelnerka, oczywiście. Wtedy mogłabyś nas przynajmniej obsłużyć. Stół wybuchnął śmiechem. Widziałam, jak wszyscy czekają na moją reakcję, spodziewając się łez, zażenowania, błagania. Zamiast tego spokojnie dokończyłam jedzenie na talerzu, otarłam usta serwetką i powiedziałam: nie będę nalegać. Bawcie się dobrze. Ich rozczarowane twarze byłyby komiczne, gdyby nie byli moją rodziną. Kiedy stało się jasne, że nie dostarczę im emocjonalnego załamania, na które liczyli, szybko stracili mną zainteresowanie.
Rozmowa wróciła do nadchodzącej kolacji, do której restauracji pójdą, co zamówią, kto gdzie usiądzie. Cicho zebrałam torebkę, wymknęłam się od stołu i wezwałam taksówkę. Nikt nie zauważył, że wyszłam. Nikt się nie pożegnał. Taksówka wysadziła mnie pod moim budynkiem, luksusowym apartamentowcem w najlepszej części centrum miasta. Portier przywitał mnie po imieniu, gdy przechodziłam przez marmurowe lobby do prywatnej windy, która prowadziła bezpośrednio do mojego apartamentu na ostatnim piętrze. Kiedy zdjęłam buty i nalałam sobie kieliszek drogiego wina, nie mogłam powstrzymać śmiechu na myśl o tej ironii. Moja rodzina wciąż widziała we mnie biedną kelnerkę, rodzinną porażkę. Nie mieli pojęcia, kim się stałam. Nie mogłam nie wspominać, jak to wszystko się zaczęło. W wieku 16 lat zaczęłam pracować na pół etatu w obskurnej kawiarni w centrum miasta. Nie dlatego, że chciałam, ale dlatego, że musiałam. Mamo, potrzebuję nowych dżinsów, te mają dziury, błagałam pewnego dnia po szkole. Ledwo podniosła wzrok z nad pomocy Weronice w jej projekcie naukowym. Nie bądź taka wymagająca. Ewa, nie stać nas na kupowanie ci nowych ubrań za każdym razem, gdy ich zapragniesz. Tymczasem szafa Weroniki pękała w szwach od nowych ubrań, a ona miała najnowszego iPhone'a, podczas gdy ja wciąż używałam telefonu z klapką sprzed 3 lat, więc znalazłam pracę w kawiarni. Płaca była kiepska, godziny długie, ale oznaczało to wolność. Przestałam prosić rodziców o cokolwiek. Kupiłam własne ubrania, własny telefon, własne życie. Pamiętam, jak podsłuchałam matkę na rodzinnej kolacji, gdy miałam 17 lat. Ewa prawdopodobnie będzie kelnerką przez całe życie, powiedziała ciotce Lidii. Nie jest tak bystra ani utalentowana jak Weronika. W wieku 18 lat, po ukończeniu liceum, nadszedł ostateczny cios. Nie możemy pomóc ci z czesnym za studia, oznajmił mój ojciec. Oszczędzamy na edukację Weroniki. Ona ma prawdziwy potencjał. Tej nocy spakowałam swoje rzeczy i wyszłam z domu. Znalazłam pracę w restauracji w centrum miasta. Niezbyt prestiżowej, ale zatrudniali każdego, kto chciał ciężko pracować. Przeprowadziłam się do ciasnego mieszkania z dwiema innymi kelnerkami, Marią i Joanną. Ledwo wiązałyśmy koniec z końcem, ale przynajmniej byłam wolna od ciągłych porównań mojej rodziny. Widziałam zdjęcia w mediach społecznościowych Weroniki w nadmorskich kurortach z moimi rodzicami, na nartach w Alpach czy zwiedzającej Europę.
Potem przyszło dumne ogłoszenie o rozpoczęciu przez nią studiów. Edukacji, na którą moi rodzice nie mogli sobie pozwolić w moim przypadku, ale jakoś udało im się to zorganizować dla niej. Odepchnęłam te myśli i skupiłam się na pracy. Restauracja Bella Vita znajdowała się w doskonałej lokalizacji w centrum miasta, ale borykała się z problemami finansowymi. Jedzenie było przeciętne, obsługa niespójna, a wystrój przestarzały. Ale pojawiałam się codziennie, uczyłam się wszystkiego, co mogłam i nigdy nie narzekałam. W dni wolne zapisałam się na kursy zarządzania restauracją w szkole policealnej, płacąc za wszystko sama, zajęcia po zajęciach. Finanse restauracji, inżynieria menu, zarządzanie personelem, strategie marketingowe. Po 2 latach pracy w Bella Vita zauważyłam, że sytuacja się pogarsza. Mniej klientów każdego tygodnia, więcej marnowanej żywności, rosnąca rotacja personelu. Pewnego wieczoru po zamknięciu znalazłam właściciela, Roberta Dąbrowskiego, siedzącego samotnie ze szklanką whisky, wpatrującego się w arkusze kalkulacyjne. Wszystko w porządku, panie Dąbrowski? Zapytałam, kończąc wycierać stoły. Westchnął ciężko. Nie bardzo, Ewa. Myślę o sprzedaży albo rebrandingu. To miejsce umiera. Zawahałam się, potem zebrałam odwagę. Rebranding nie pomoże. Gwałtownie podniósł głowę. Słucham? Przepraszam. Ale to prawda. Problem nie leży w nazwie czy logo, ale w samej koncepcji. Spodziewałam się, że się zdenerwuje, ale zamiast tego wskazał na krzesło naprzeciwko siebie. Powiedz mi więcej, więc powiedziałam. Wyjaśniłam, jak nasze menu było zbyt obszerne. 20 dań z makaronu, podczas gdy nasz szef kuchni robił dobrze tylko 3 z nich. Jak próbowaliśmy być restauracją z wyższej półki, ale nie mieliśmy jakości, która uzasadniałaby ceny. Jak całkowicie traciliśmy klientów w porze lunchu z powodu ograniczonych godzin otwarcia. Co byś zrobiła inaczej? Zapytał. Jego zainteresowanie było autentyczne. Skupić się na tym, co robimy najlepiej. Skrócić menu do 15 pozycji, tych, które ludzie faktycznie zamawiają. Stworzyć zróżnicowane ceny, przystępne opcje lunchowe i premium na kolację. I uruchomić dostawę dla ludzi pracujących do późna w okolicznych biurowcach. Robert wpatrywał się we mnie. Skąd to wszystko wiesz? Kursy zarządzania w szkole policealnej i obserwowanie, jak to miejsce traci pieniądze przez 2 lata. Roześmiał się, nie drwiąco, ale z zaskoczeniem.
Ile masz lat, Ewa? 22. Robert powoli skinął głową. Czy chciałabyś zostać nową menedżerką restauracji Bella Vita? Pomóc mi wdrożyć te zmiany? Potrzebuję kogoś, kto rozumie zarówno teorię, jak i realia tego biznesu. Kogoś, kto widzi problemy i rozwiązania, a nie tylko narzeka. 2 tygodnie później miałam własne małe biuro i ogromną odpowiedzialność za przekształcenie upadającej restauracji. To było przerażające i ekscytujące. Pracowałam po 18 godzin dziennie, przeprojektowując menu, szkoląc personel, ustanawiając nowe systemy i nadzorując skromny remont, który sprawił, że miejsce stało się nowoczesne, ale nie na siłę modne. 6 miesięcy później przed Bella Vita ustawiały się kolejki. Nasza usługa dostawy działała non-stop w porze lunchu i kolacji. Obniżyliśmy koszty o 30%, jednocześnie zwiększając przychody o 45%. W ciągu 2 lat otworzyliśmy drugi lokal po drugiej stronie miasta, a potem trzeci w dzielnicy biznesowej. Każdy z nich był rentowny od pierwszego dnia, ponieważ dopracowaliśmy nasz model niemal do perfekcji. Na moje 24. urodziny Robert zaprosił mnie na kolację. Nie do jednej z naszych restauracji, ale do najbardziej ekskluzywnego miejsca w mieście. Mam dla ciebie propozycję, powiedział, gdy już zamówiliśmy. Chcę uczynić cię wspólniczką. 30% udziałów we wszystkich obecnych i przyszłych restauracjach w naszej grupie. Prawie zakrztusiłam się winem. To zbyt hojne. To nie hojność, to biznes. Przekształciłaś jedną upadającą restaurację w 3 odnoszące sukcesy. Byłbym idiotą, gdybym nie związał cię ze sobą jako partnerki, zanim ktoś inny cię podebierze. Ta noc zmieniła wszystko. Nie byłam już tylko pracownicą. Byłam właścicielką. Rozwijaliśmy się szybko po tym, otwierając kolejne 2 lokale w ciągu roku. Na moje 26. urodziny kupiłam swój apartament na ostatnim piętrze. W wieku 28 lat miałam własny portfel inwestycyjny. A teraz, w wieku 30 lat, nadzorowałam 8 odnoszących sukcesy restauracji z ponad 200 pracownikami. Wszystko to, podczas gdy moja rodzina wciąż myślała, że noszę talerze za napiwki. Wróciłam do teraźniejszości, gdy mój telefon zasygnalizował powiadomienie. To była wiadomość od Melisy, naszej menedżerki do rezerwacji w pierwotnej lokalizacji Bella Vita. Właśnie potwierdziłam rezerwację dla dużej grupy na przyszłą sobotę wieczorem, 19 Nazwisko Weronika Koper.
Wpatrywałam się w wiadomość, a potem wybuchnęłam śmiechem. Ze wszystkich restauracji w mieście moja siostra wybrała moją na swoją wielką rodzinną uroczystość. Tę samą uroczystość, na którą nie byłam wystarczająco dobra, by przyjść. Tydzień poprzedzający sobotę spędziłam w stanie nerwowego oczekiwania. Za każdym razem, gdy myślałam o mojej rodzinie wchodzącej do mojej restauracji, nie wiedząc, że jest moja, czułam dziwną mieszankę niepokoju i ekscytacji. Robert zauważył moje roztargnienie podczas naszego cotygodniowego spotkania zarządu. Wszystko w porządku? Zapytał, gdy wszyscy inni opuścili salę konferencyjną. Wydajesz się dzisiaj nieobecna. Robert stał się przez lata kimś więcej niż partnerem biznesowym. Był mentorem, przyjacielem i najbliższą rzeczą, jaką miałam. Do rodziny w tych dniach. Jego żona Diana i ich dzieci często zapraszali mnie do siebie na święta, wiedząc, że nie mam dokąd pójść. Moja siostra przyprowadza całą moją rodzinę do Bella Vita w sobotę, wyjaśniłam. Do tej pierwszej lokalizacji. Jego brwi wystrzeliły w górę. Ta sama rodzina, która myśli, że wciąż jesteś kelnerką? Ci, którzy nie zaprosili cię na kolację? Skinęłam głową. Cóż, to wygodne. Powolny uśmiech rozlał się po jego twarzy. Powiesz im? Zastanawiam się nad tym. Robert oparł się na krześle. Ewa, znam cię od 8 lat. Odbudowałaś mój biznes, rozwinęłaś go ponad to, co uważałem za możliwe i ani razu nie prosiłaś o uznanie od nikogo. Z wyjątkiem tych ludzi. Nie. Udawaj, że to dla ciebie nieważne. Miał rację. Pomimo całego mojego sukcesu, jakaś część mnie wciąż łaknęła aprobaty mojej rodziny. Albo przynajmniej chciała zobaczyć ich miny, gdy zdadzą sobie sprawę, jak bardzo się co do mnie mylili. Będę tam, zdecydowałam. Nadszedł sobotni wieczór, a ja byłam kłębkiem nerwów. Przybyłam do Bella Vita godzinę przed rezerwacją mojej rodziny, sprawdzając, czy wszystko jest idealne. Nie żebym musiała, nasz personel był nienaganny, ale dało mi to zajęcie. Przebrałam się w dopasowaną czarną sukienkę i przypięłam identyfikator służbowy, na którym wyraźnie widniało Ewa Michalska, właścicielka i dyrektor wykonawczy. Następnie usiadłam w swoim biurze, które miało szklane okno z widokiem na główną salę jadalną i czekałam. Przybyli w grupie moi rodzice, Weronika i Bartek, kilka ciotek i wujków oraz kilku kuzynów. Łącznie 14 osób, wszyscy ubrani w swoje najlepsze stroje. Patrzyłam, jak hostessa prowadzi ich do dużego, okrągłego stołu w centrum sali jadalnej, naszego najlepszego stołu, który Melisa zarezerwowała bez mojej prośby. Weronika brylowała, gestykulując szeroko, wyraźnie będąc w centrum.
uwagi. Moi rodzice promieniowali dumą, kiwając głowami na cokolwiek mówiła. To było jak scena z mojego dzieciństwa, odgrywana na nowo. Zostałam w biurze, dopóki nie zamówili napojów i przystawek. Potem, biorąc głęboki oddech, wyszłam i powoli podeszłam do ich stołu. Moja kuzynka Ania zauważyła mnie pierwsza. Jej oczy lekko się rozszerzyły, ale nic nie powiedziała. Potem jeden po drugim pozostali zauważyli, że się zbliżam. No proszę, kto to jest? Ogłosiła głośno Weronika. Będziesz naszą kelnerką dziś wieczorem? Jak idealnie, uśmiechnęłam się spokojnie. Właściwie nie będę mogła was dziś obsłużyć. Zbyt zajęta innymi stolikami, uśmiechnął się drwiąco Bartek. Zbyt zajęta prowadzeniem restauracji, odpowiedziałam, wskazując na mój identyfikator. I 7 innych w naszej grupie. Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Usta mojej matki otworzyły się szeroko. Twarz mojego ojca przybrała interesujący odcień czerwieni. Weronika wyglądała, jakby została spoliczkowana. Jesteś właścicielką tego miejsca? Zdołał w końcu wykrztusić mój ojciec. Współwłaścicielką, poprawiłam, z Robertem Dąbrowskim. Jesteśmy partnerami od 6 lat, ale mówiłaś, że wciąż pracujesz w tej samej restauracji, powiedziała oskarżycielsko moja matka. Pracuję. Po prostu nie sprecyzowałam stanowiska. Wzruszyłam ramionami. Nigdy nie pytałaś. Ciotka Lidia, która zrobiła mi miejsce przy rodzinnym stole, jako pierwsza odzyskała rezon. Ewa, to wspaniałe. Restauracja jest piękna, musisz być taka dumna. Nagle wszyscy chcieli ze mną rozmawiać. Jak to zrobiłam? Kiedy to się stało? Dlaczego im nie powiedziałam? Moi kuzyni wyglądali na pod wrażeniem. Moje ciotki i wujkowie wydawali się szczerze zainteresowani. Tylko moja najbliższa rodzina, moi rodzice i Weronika siedzieli w osłupieniu. Przepraszam, że przerywam waszą uroczystość, powiedziałam. Ale chciałam tylko polecić dzisiejsze danie specjalne. Risotto truflowe jest wyjątkowe, chociaż przy cenie 300 zł za talerz może być trochę drogie. Spojrzałam prosto na Weronikę, mówiąc to, powtarzając jej słowa o tym, że jestem zbyt biedna, by uczestniczyć w jej kolacji. Jej twarz poczerwieniała ze złości i zażenowania. Straciła publiczność. Cała uwaga przeniosła się na mnie. Powinnam wracać do pracy, powiedziałam. Miłego wieczoru. Wróciłam do swojego biura, zamykając za sobą drzwi. Przez okno widziałam chaos, który po sobie zostawiłam. Moi krewni rozmawiali wszyscy naraz. Weronika była czerwona na twarzy i wściekła, warcząc na Bartka za każdym razem, gdy próbował coś powiedzieć. Moi rodzice wyglądali na oszołomionych, od czasu do czasu zerkając w stronę mojego biura.
Powinnam czuć triumf. To była chwila, o której czasami fantazjowałam. Wielkie odkrycie, zszokowane twarze, nagłe uświadomienie sobie, że mnie nie docenili. Ale zamiast tego czułam pustkę. Ich aprobata lub dezaprobata nie powinny już mieć znaczenia. Zbudowałam życie bez nich. Odniosłam sukces bez nich. Co próbowałam udowodnić? Odwróciłam się od okna i skupiłam na laptopie, przeglądając plany naszej najnowszej lokalizacji. W przyszłym miesiącu rozszerzaliśmy działalność na inne miasto, nasze pierwsze przedsięwzięcie poza obszarem metropolitalnym. Było jeszcze tyle pracy do zrobienia. Godzinę później, gdy moja rodzina kończyła desery, zadzwonił telefon w moim biurze. To była recepcja. Pani Michalska, pani rodzice proszą o rozmowę przed wyjściem. Zawahałam się, a potem zgodziłam się ich przyjąć. Weszli nerwowo do mojego biura, rozglądając się po nagrodach na ścianach, oprawionych recenzjach restauracji, zdjęciach mnie z Robertem na każdym wielkim otwarciu. To robi wrażenie, Ewa, powiedział sztywno mój ojciec. Dziękuję. Chcielibyśmy kiedyś zjeść z tobą kolację, dodała moja matka. U ciebie w domu. Chcielibyśmy zobaczyć, gdzie teraz mieszkasz. Wiedziałam dokładnie, co się dzieje. Nagle nie byłam już rodzinną porażką. Byłam kobietą sukcesu, bogatą, wartą uznania, wartą poznania. Przykro mi, ale jestem teraz niezwykle zajęta, powiedziałam rodzicom. Otwarcie nowego lokalu pochłania całą moją uwagę. Dobrej nocy. Po ich wyjściu obserwowałam przez okno biura, jak rodzina zbierała się przed restauracją. Moja siostra gestykulowała dziko, wyraźnie zdenerwowana, że jej wielka uroczystość została przyćmiona. Moi rodzice wyglądali na wstrząśniętych. Reszta krewnych ciągle zerkała na restaurację, prawdopodobnie wciąż przetwarzając to, co się stało. Następnego ranka, w niedzielę, obudziłam się i zobaczyłam 3 nieodebrane połączenia od rodziców oraz SMS z pytaniem, kiedy moglibyśmy się spotkać. Nie odpowiedziałam. Poniedziałek przyniósł 5 kolejnych połączeń i wiadomość głosową od matki, sugerującą lunch w dowolnej restauracji, którą wybierzesz, kochanie. Wtorek to był mój ojciec, mówiący, że są tacy dumni i chcą znów być częścią mojego życia. Do środy dzwonili również ciotki i wujkowie. Kuzynka Ania napisała SMS-a, że wszyscy o mnie mówią, zdumieni moim sukcesem. Ciotka Lidia zadzwoniła, by powiedzieć, że zawsze we mnie wierzyła. Wygodna rewizja historii.
W czwartek rano, gdy przeglądałam zgłoszenia na stanowisko nowego szefa kuchni, zadzwonił mój telefon z nieznanego numeru. Wbrew rozsądkowi odebrałam. Ewa Michalska, Ewa, tu Bartek, mąż twojej siostry. Tego się nie spodziewałam. Co mogę dla ciebie zrobić, Bartek? Przejdę od razu do rzeczy. Rozwijam swój biznes warsztatowy, jak wiesz. Bank robi trudności z pożyczką. Miałem nadzieję, że może byłabyś skłonna pożyczyć nam 200 000 złotych jako inwestycję. Rodzinną, prawie wybuchnęłam śmiechem. A dlaczego miałabym to robić? Cóż, jesteśmy rodziną, powiedział, jakby to wszystko wyjaśniało i wiele by to znaczyło dla Weroniki. Jest zdenerwowana od sobotniej nocy. Założę się, że była. Jej chwila chwały została zrujnowana przez siostrę, którą przez lata lekceważyła jako bezwartościową. Nie jestem zainteresowana inwestowaniem w twój biznes, Bartek, ale życzę powodzenia z bankiem. Daj spokój, Ewa. Masz teraz pieniądze. Nie zbiedniejesz, pomagając siostrze. Tej samej siostrze, która publicznie nazwała mnie przegraną i powiedziała, że jestem zbyt biedna, by uczestniczyć w jej kolacji? Tej siostrze nastąpiła pauza. Ona tak nie myślała. Wiesz, jaka jest Weronika? Niestety wiedziałam. Spędziłam dzieciństwo i nastoletnie lata, wiedząc dokładnie, jaka jest Weronika. Roszczeniowa, okrutna i wiecznie usprawiedliwiana przez naszych rodziców. Moja odpowiedź brzmi nie, nie dzwoń więcej. Rozłączyłam się. Niecałą godzinę później zadzwoniła sama Weronika. Ty samolubna suko, wycedziła bez wstępów. Zawsze byłaś o mnie zazdrosna, a teraz mścisz się na mnie, odmawiając pomocy Bartkowi. Nie jestem o ciebie zazdrosna, Weroniko. Nigdy nie byłam. Więc dlaczego nie pożyczysz nam pieniędzy? Wyraźnie cię na to stać. Po prostu chcesz patrzeć, jak cierpimy. Wzięłam głęboki oddech. Spędziłam lata ignorowana przez tę rodzinę. Lata słysząc, że nie jestem wystarczająco dobra, wystarczająco mądra, ani wystarczająco wartościowa. Teraz, gdy mam coś, czego chcecie, nagle przypominacie sobie o moim istnieniu. Nastąpiła długa cisza. Dobrze, powiedziała w końcu. Bądź taka. Wszyscy mówią o tym, jak pieniądze uczyniły cię zimną i podłą. Jak myślisz, że jesteś teraz zbyt dobra dla swojej rodziny? Prawie roześmiałam się z tej pokrętnej logiki. Żegnaj, Weroniko. Natychmiast zablokowałam jej numer. Kolejne kilka tygodni minęło w wirze pracy. Sfinalizowaliśmy plany nowej lokalizacji, zatrudniliśmy kluczowy personel i dopracowaliśmy menu pod kątem innego rynku. Robert i ja spędzaliśmy długie dni na spotkaniach i jeszcze dłuższe noce, martwiąc się o 1000 szczegółów. Moja rodzina kontynuowała kampanię pojednawczą. Do mojego biura przychodziły kwiaty. Moja matka zostawiała zapłakane wiadomości głosowe. Mój ojciec wysłał e-maila wspominającego moje dziecięce osiągnięcia. Osiągnięcia, których nigdy wtedy nie uznał.
Ignorowałam ich wszystkich. Wiesz, powiedział Robert pewnego wieczoru, gdy przeglądaliśmy plany projektowe nowej lokalizacji, mogłabyś po prostu spotkać się z nimi raz, załatwić to. Podniosłam wzrok z nad laptopa. Po co miałabym to robić, bo nie przestaną i to cię rozprasza, nie mylił się. Pomimo moich najlepszych starań, by skupić się wyłącznie na naszej ekspansji, myśli o rodzinie wciąż się wtrącały. Wspomnienia przeszłych afrontów, fantazje o powiedzeniu im dokładnie, co myślę. Wyimaginowane rozmowy, w których przepraszali za lata lekceważenia i faworyzowania. Co bym im w ogóle powiedziała? Robert wzruszył ramionami. Prawdę, że zbudowałaś to życie bez nich i nie potrzebujesz ich teraz w nim. Albo że chcesz relacji, ale tylko na nowych warunkach. Tak czy inaczej, zamknięcie tego rozdziału mogłoby pomóc ci ruszyć naprzód. Może, przyznałam, ale jeszcze nie teraz. Mamy za dużo pracy i mieliśmy. Nowa lokalizacja była ogromnym przedsięwzięciem, naszym największym dotychczas. Tworzyliśmy nie tylko restaurację, ale przestrzeń kulinarną z prywatnymi salami jadalnymi, kursami gotowania i barem na dachu. To było ambitne, kosztowne i dokładnie takie wyzwanie, jakiego potrzebowałam. W dniu, w którym sfinalizowaliśmy umowę najmu, Robert i jego żona Diana zabrali mnie na świętowanie. Za nowe początki wzniosła toast Diana, podnosząc kieliszek. I za najlepszą partnerkę biznesową, jaką Robert mógł znaleźć. Nadal nie mogę uwierzyć, że miałaś tylko 22 lata, kiedy przedstawiłaś mi ten plan przebudowy restauracji, dodał Robert. Najmądrzejsza decyzja, jaką kiedykolwiek podjąłem, to posłuchanie ciebie. Dziękuję, powiedziałam, czując ciepło, które nie miało nic wspólnego z winem. Za danie mi szansy. Za wiarę we mnie, kiedy nikt inny nie wierzył. Diana sięgnęła przez stół i ścisnęła moją dłoń. To właśnie robi prawdziwa rodzina, Ewa. Wierzą w ciebie, wspierają cię, cieszą się twoimi sukcesami, zamiast czuć się nimi zagrożeni. Jej słowa trafiły w sedno. Ludzie przy tym stole, Robert, Diana, nasi menedżerowie restauracji, nasi szefowie kuchni, nawet nasi stali klienci, okazali mi więcej wsparcia i uznania niż moja biologiczna rodzina kiedykolwiek. To oni byli teraz moją prawdziwą rodziną. Gdy rozejrzałam się po ich uśmiechniętych twarzach, zdałam sobie sprawę, że nie potrzebuję zamykać rozdziału z rodzicami czy siostrą. Nie potrzebowałam ich aprobaty ani ich spóźnionego zainteresowania moim życiem.